W dzisiejszym filmie
Masny TV.
paranormalne nagrania duchów. Nagranie, które obejrzymy jako pierwsze, pochodzi z kanału YouTube o nazwie Gun Billy's Paranormal. Widzimy, jak dwóch mężczyzn, wysiadając z samochodu, ma przed sobą opuszczony dom. To jednak nie jest nic nadzwyczajnego, ale patrzcie uważnie. Gdy tylko nagrywający wysiada z samochodu, w lewym oknie możemy zobaczyć cienistą postać, która wydaje się ich obserwować. Cała sytuacja trwa nie dłużej jak kilka sekund, bo widoczny w oknie cień, jak szybko się pojawia, tak szybko znika. Panowie nie zdawali sobie sprawy z tego, co udało im się nagrać. Udali się do tego domu i nie znaleźli tam nawet żywej duszy. Więc jak myślicie, co to mogło być? Faktycznie udało się im uchwycić prawdziwego ducha na nagraniu? Kolejne nagranie pochodzi od Twin Paranormal. To, co zaraz zobaczycie, przejdzie wasze najśmielsze oczekiwania, jeśli chodzi o EVP. Chłopaki udali się do Benson Grist Mill, gdzie po raz drugi przeprowadzali śledztwo.
We are going to go ahead and ask some questions. And in between those questions, if you can speak loud and clear, we would really appreciate that.
Is Alice here in this mill? What were you warning us about?
He is. She is.
Is Alice here in this mill? What were you warning
She is.
She is.
us about before we came here? Who knocked over our camera? There's a shadow man that has been seen on the bridge. Are you around us right now?
What the f was that?
Shadow man that has been seen on the bridge. Are you around us right now?
On the bridge! Dude, did you just hear that?
Dude. Dude.
On the bridge.
Did that not sound like someone ran up to the thing?
Why does that sound like...
Dude, I told you! Something walked up to us.
Whoa. That legit sounds like running footsteps up to the, but we didn't hear that with our ears.
Yeah. Do, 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 do. On the bridge. Yo, what is happening tonight?
Play the rest of it.
The entity that everyone sees through the window. Are you an evil spirit or a good spirit? Can you answer that?
That's a yell.
Yo.
100%.
Who is Fred?
Hold on.
Answer that?
Sorry, it happened again.
Who is Fred? We got that name a minute ago. Is that you?
No, we did not!
What did that just say?
Who is Fred? We got that name a minute ago. Is that you?
Evil! Evil!
That's what it says? Yeah.
Evil! These are the best EVPs we've ever captured throughout our whole paranormal career.
Dwie sesje EVP przyniosły niesamowite rezultaty. Na nagraniach z dyktafonu wyraźnie możemy usłyszeć każde słowo wypowiedziane przez kogoś lub coś niewidzialnego. Niesamowite jest również to, że dokładnie możemy usłyszeć, jak coś podbiega do urządzenia i mówi na moście. Kolejne nagranie, które chcę wam pokazać, będzie według mnie przedziwną sesją z tablicą ouija. Na ten fragment trafiłem na dobrze nam znanym kanale YouTube MindSeedTV. Panowie udali się na śledztwo do nawiedzonego domu w nieokreślonej lokalizacji. Przez cały film możemy dostrzec spadające rzeczy, stukanie, kroki, coś ewidentnie było w tym miejscu, jednak sama sesja z tablicą ouija była niesamowita.
All right. Let's do it.
That was me.
All right, let's spin it, man. All right, let's do it. Big circles. 1, 2, 3. If that was you upstairs, can you please use the planchette? Whoa, whoa, dude. What the f is happening right now? Hey, hey, hey. What the fuck is happening? Dude, go to goodbye.
Dude, go.
Yeah. What was that? Bro, I've never felt this move like that before.
If that was you upstairs, can you please use the planchette? Whoa, whoa, dude. What the is happening right now?
To, co mieliśmy przyjemność zobaczyć, było tak niesamowite, że gdy pierwszy raz to zobaczyłem, dosłownie mnie zamurowało. Colton i Casey przystąpili do sesji i niemal natychmiastowo otrzymali odpowiedź, że nie są tu mile widziani. Jak szybko rozpoczęli sesję, tak szybko ją zakończyli. Zapewne z obawy przed siłą tego mrocznego bytu. Według mnie jest to najlepsza sesja, jaką do tej pory widziałem. Zgadzasz się ze mną? Teraz przeniesiemy się na Facebooka, gdzie natrafiłem na nagranie użytkownika o nazwie Karl Xiao Dagus. Jak widzimy na nagraniu, mężczyzna jedzie na swoim motocyklu późno w nocy, gdy nagle dzieje się to.
Jadąc praktycznie pustą drogą, motocyklista widzi kogoś na swoim pasie. Zaczyna mrugać światłami, by ten zszedł z jezdni, ale kiedy zbliża się do pieszego, ten nagle rozpływa się w powietrzu. Czy jest to nagranie osoby, która w tym miejscu straciła swoje życie? Na koniec mam dla was film, który pierwotnie pochodził z TikToka, jednak nie mogłem nigdzie znaleźć oryginalnego źródła. Nagranie zostało udostępnione przez użytkownika o nazwie Rifa Melinda i naprawdę nie mam pojęcia, co udało się jej uchwycić. Zobaczcie sami.
Malam ini indah sekali, guys. Tapi kalau di sini nggak kelihatan ada bulan sama bintang. Naon itu? Naon itu?
Biała postać szybko przelatuje z jednej strony drogi na drugą. Kobieta od razu zauważyła to coś i była w szoku. Oglądałem to nagranie wiele razy i naprawdę nie mam pojęcia, co to mogło być. Duch, postać cienia, gra świateł. Może ty masz jakiś pomysł?